No witam, witam w czwartym, tak, teraz dobrze powiedziałem, w czwartym odcineczku z Songs of Conquest. Zajęliśmy tutaj twierdzę, tylko nie rozejrzałem się ostatnio, czy jest tu coś ciekawego. O, to jest na przykład obóz drwali, to jest jakieś złoże kamienia, tylko czekaj, mamy ją dostępną? Możesz tu iść? Czy w ogóle nie macie ruchu? Żadna z was? Ty masz. <clears throat> Tylko tak. Tobie by się przydało uzupełnić tutaj wojsko. Czy tu są koszary? Tak, są koszary. Ło, ale tylko na podstawowym poziomie. Wezwij strażników. Dobra. Nie wiem, mamy pełno kasy, to możemy sobie ponaciskać tam. W sensie upgrade'ować. <clears throat> No dobra, ulepsz. Ale i tak nam brakuje łuczników. Tutaj nie można ich kupić, bo pula jest pusta. Okej. No dobra, czyli tam, ale tam pewnie u góry jest pełna akademia. Badania nad ekonomią. Jednoczesnych budów to nie jest nam potrzebne. Zbiory świetlistej nici. Aha, okej, po prostu daje nam świetlistą nić. Ta świetlista nić pewnie jest najrzadszym surowcem. Tu mamy jakiś porządek. Jakieś głupotki. A to już upgrade'owaliśmy przecież w tamtym zamku. To nie przechodzą te upgrade'y? Jeden na drugi? A gdzie to robiliśmy? Tu. No mamy to. To jest akademia. A, bo w akademii jeszcze jest... A, rozmiar, dobra, okej. Tam jest do statów, a tam jest rozmiar. A mamy w ogóle jakiegoś... Nie, nie mamy, bo bym sobie tutaj z tych koszar przetransportował te wojska. No ale nie możemy mieć kolejnego, więc już kij. Dobra, to nie wiem, no nie ma co tutaj czekać na to, aż się te jednostki zrespią. Chyba trzeba po prostu cisnąć dalej. Oddać turkę. 2 na 4. No dobra, a tu są jacyś powiernicy do... Nie, nie ma również. <clears throat> No dobra. O, świetlista nić. Co, to odsłoniło trochę terenu? Dobra, nice. Co to mi da? Do domki. O, kowal chętnie daruje swoje nowe dzieło. Przeszywnica łucznika. Czy to jest jakiś item? Tak, plus 4 do obrony, ale ma 7. To nawet nie patrzę. Coś się dzieje w tawernie. W pobliżu tawerny da się usłyszeć śmiechy i wesołą melodię pieśni błogosławieństwa Aurelii.
O, jakieś głupotki. A jest coś tutaj w tej tawernie? <clears throat> Okej. Dobra, no to trzeba cisnąć tutaj. O, jest jakiś stwór, wygląda jak ten, żółwie ninja. A, tu tury nam nie starczył. Aha, bo ty się ruszałaś pieszo. O, sami podeszli. Żabopodobnych istot, no to prawda. Mogły to być tylko żabulce z cuchnących bagien Patrium. Ale co porabiały w Cicholesie? Witajcie ludzie, poszukujemy czcigodnego kapitana Silkpola. A więc wezwał na pomoc żaby. Kurczę, i co, walczymy z nimi, tak? No dobra. Okej. Jakie kumki w ogóle, jak one kumkają. Dobre. Kumki z włócznią. Kurczę, dosyć duży damage. A, czary teraz są po tej stronie. Dobra, walnimy ci ochronę. Pójdziesz, zaatakujesz. Okej, prawie na hita. 8. A, dobrze, dobra, Jezu, się przestraszyłem, że to łucznik. Nice. Nice. Dobra, chyba nawet nie było straty jednego żołnierza. Tak, dobrze widziałem? Chyba nie straciliśmy. Nie, jednego żołnierza. Dobra, do tego lepszego. Okej, przeszło nam od razu na nią. Ta woda nawet spoko wygląda. Tu mamy drewienko i jakiś skarbik. Okej, pójdziemy tam, gdzie one stały. Dziwna budowla. Dziwna budowla lekko brzycząca i była gorąca, tylko otaczają woń brudnej wody. Ruiny łuku. Okej, expik. Jakiś odpoczyneczek. Nie, ja chcę ten. Chociaż kurczę, my i tak mamy maksymalny level, więc w sumie niepotrzebnie. A tu na dole, o, co to jest? A, to jest takie szybkie przełączanie, kurczę. No dobra, dobra, dobra. Ej, dobra, dobra, dobra.
Jak w bitwach raperskich. Freestyle'owych w sensie. Ej, dobra, dobra, dobra. O, dostałeś ten. Nie, też ci dowodzenie weźmy. Czy ty już możesz? Dobra, o Jezu. Za szybko przerzuciłem. Okej, czyli jakby... No, to mogłem od razu tu iść, to ja nie wiedziałem. No i tutaj, tu powinny być jakieś przerywniki takie, nawet komiksowe powinni zrobić.
She gave Silkspool the warm welcome he desired.
Bo to jest spoko, ale tu jakby widać, że no nie zajęło im to tyle, jakby mogli zrobić fajny przerywnik, nie?
Defeated him and all the bandits that he hired.
Chociaż takim Wiedźminem mi to pachnie z serialu.
But Walking Dead and Faye had now appeared.
Tym gościem, co chodził i śpiewał grosza daj Wiedźminowi.
No time for cheers, just swords and spears.
Albo pizdę daj Wiedźminowi. Tak było, nie ściemniam. Krew się kurwa poleje. Okej, misja druga. Mając w pamięci niedawną tragedię na Polanie Nadziei, Cecylia rusza w pościg za bariańskimi najemnikami Lady Hammond. Musi dostać się do Popielowa, by obronić swoje włości. W regionie nie brakuje lojalistów rodziny Hammondów. Przed konfrontacją z najemnikami musi więc zgromadzić pokaźną siłę. Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. Na pomoc wezwie wierną przyjaciółkę Via, to którą już mieliśmy, która zawsze chętnie staje do walki. Oni to nazwali filmem. Odpowiedzialność władczyni. Zawsze zaczynamy tak samo, w centrum, w środku lasu. Mam wrażenie, że już tak zaczynaliśmy gierkę. To jakieś popalone ziemie. Jakiś ziomo wyskoczył. Ale my to już graliśmy przecież. Ale my to już graliśmy. Ej. Przecież my to już... A, bo to chyba wszystko jest. Jakby nie ma więcej, tak? W sensie są tylko dwie. Czy nie? No dobra, a to jak zaczniemy, to co? O czym to jest historia?
Okej, no dobra, to ciśniemy to. No coś dla mnie to jeden pies. To chyba tamte to na tym się kończy, mi się wydaje, dwie misje tylko. Raź z południowych równin. Będziemy żabojadami grać. Dobra, okej, on już jako... Musicie sami sobie czytać, bo ja łamię język na tych bariańskich nazwach. Tyrali normalnie w kopalniach. A to tego chyba co żeśmy stracili. Ten teren mi się podoba, fajnie wygląda. No dobra, musimy przejść przez portal. A, i on uciekł, czyli to jest jakby to, co się stało. Jakby to, co się stało przed tym, jak żeśmy zabili tego gościa. <clears throat> Żabulce, to pewnie jest zamek takich żabulców w grze. Ale śmieszne, żabka. Okej. Dobra, to mamy przejęte. A co ty masz za? Łowcy i łowcy, po prostu żabki. I tu bariańscy kupcy. <clears throat> A co mamy? Aha, ucieczka na bagniska. Czy po prostu mamy tam iść w prawo? Dobra, ja myślałem, że tutaj jakby musimy się bardziej czuć i budować te zamki, tą armię i tak dalej, a to tak jest. No, wystarczy tam dojść, no nie ma się co za bardzo spinać. <clears throat> 12 księżyca. No dobra. To chyba są jacyś tacy zwykli. To chyba będą te kumki z włóczniami, mi się wydaje. Tak, kumki z włóczniami, a tu mamy panią, co wydaje jedzenie w kantynie. W stołówce. Jak się mi kojarzy.
No to jakiś ten. Jakiś dowódca niewolników. Z tymi łańcuchami. A czemu nie możemy? A dobra. O, nie możesz zaatakować. Czemu? Bo stałeś u góry. O kurczę, to my dostaniemy w pompę tutaj. Przewodu paliwowego. Słabe są te żabki. Bardzo słabe są te żabki. Żabki kum kum. Dostały w papsko. To jak dzieci żabek były w tym, to pewnie kijanki mieli. Ła. Okej. Dobra, nice. Nie, wezmę łowców tam. Te doświadczenie to mi tutaj się nie jest potrzebne. Okej, wieża wartownicza. I to już jakieś takie bagienka są pomału. Natomiast tu czego ty bronisz? Wiaty. Ciekawe, co daje ta wiata. Nie wiem, czy iść bezpośrednio na dół? Czy tu coś jeszcze będzie? Co tutaj jest? Jakieś drewienka, tak? Co to jest? Czemu nie możesz w ogóle tutaj pójść? A, bo wózek leżał. Dobra. Totalnie nie widziałem tego wózka. Dobra, zobaczymy coś tu u góry, zanim pójdziemy tam na dół. Chociaż na moje szczęście pewnie to tutaj u góry będzie droga, żeby dalej przejść. A, tu jest ten koniec mapy, dobra. Tak, tu nic nie będzie? Nie, same kaktusy. Dobra, cofamy się. Idziemy tutaj. Coś ukrytego? Nie. Zawsze w gierkach szukam jakichś takich właśnie ukrytych, to już by mi się wydawało, że coś by mogło być. Jakieś easter eggi albo itemsy. Ale widzę, że nic nie ma. Tam na tamtych mapkach też szukałem z tą babką, z Sycylią. Dobra, no zostaje nam bitka z nimi. Handlarze niewolników. Dobra, no ogólnie oni mają problem do nich, bo byli kiedyś niewolnikami. I teraz tamten ich uwolnił i się po prostu będziemy napieprzać z nimi.
Żabka Rere Kumkum. Masz w ogóle jakieś czary? Ty masz, ty mi się nie podobasz. No ale jak ty masz taki zasięg, kurde. Nie, no przecież ta żaby to jest... Nie, no przecież ta żaby to jest jakaś porażka w porównaniu z tą Cecylią. Dawaj mi tego quick save'a, tam też zjebałem na początku, bo odszedłem. Myślałem, że on nie będzie miał zasięgu. Nie wiem, gdzie był autosave, bo chyba po każdej tej się robi. Po każdym dniu, tak. Dobra, to będziemy po prostu iść. Będziemy iść do przodu. Zraszujemy ich. Ciekawe, czy te żabki mają jakąś dowodzenie trójkę. Czy mają jakąś... No dobra, no ale podejście jakby... No dobra, zobaczmy w ten sposób. No, to będzie jeszcze gorsze przecież. Nie, no to jest jakieś nieporozumienie. To mi się nie podoba. Tu jest coś nie tak. Nie wiem, no byśmy wojska potrzebowali, ale tu nie ma... Mogę was ominąć? No mogę. No dobra, pozbieramy to złotko i całą resztę. No to mi się nie podoba. Może to jest tak, że musimy sobie po prostu... O! Twoje oddziały zyskują. To wezmę. Ja nie będę szedł w damage. Nie wiem, czy tu powinniśmy w ogóle walczyć z czymkolwiek? Mi się wydaje, że tu powinniśmy pójść. Zapiszę sobie. Ptakokształtne ścierwojady pewnie stanęły nam na drodze. Dobra, zobaczymy, jak sobie damy radę z ścierwojadami.
O, jakie fajne. Jaki macie zasięg? Mhm. To my tu podejdziemy i będziemy po prostu pierwsi atakować. Dobra. No też biją. 7 żabek nam zabrały. Chciałem zobaczyć zamek takich żabek. Co one dołączą? Nice! Monta mamy. Babcia piło zęba. Nie no, biorę was. To mi się podoba tutaj. I od razu jeździmy sobie na nim. O, to jakieś chatki tu są. Nie wiadomo, co tu klikać, co nie. Szaman. No jak szybko ta legenda się spełniła. Wystarczyło, że oswoił pierwszego lepszego tego. Ale fajne, to o tych żabkach to mi się podoba. O, i szamanów mamy. Dobra, w wiosce z szamanów skończymy. Także peace yo.